O, wi <clears throat> witam serdecznie moich widzów. Witam. No, dzisiaj będzie gadany odcinek i dzisiaj będę się opierał na, informa- na informacjach nie własnych, tylko od zaprzyjaźnionych serwisantów, a konkretnie jednego. Natomiast idąc naprzeciw waszym oczekiwaniom, ponieważ było ostatnio trochę dużo narzekania, się wcale nie dziwię, że nie ma innych filmów, tylko wiecznie pan Czerwonka i Czerwonka. No to faktycznie wieczorem wpadłem na taki pomysł, że mógłbym zrobić ten odcinek, ponieważ sprawa jest aktualna, jeśli chodzi o te dwie pilarki. <clears throat> Jak wszyscy wiemy, jak wszyscy wiemy, model M S trzysta sześćdziesiąt dwa na M-Troniku ma być wycofany i zastąpiony nową pilarką, która wejdzie prawdopodobnie e, lada miesiąc albo lada tydzień, czyli M S czterysta kropka jeden. E, trzysta sześćdziesiąt dwa na zwykłym gaźniku nadal zostaje w ofercie. E, Tymczasem też pojawi się pewna nowość na rynku ukraińskim, ale tą nowością to się akurat zajmie jeden z moich przyjaciół, który też prowadzi kanał, więc nie będę teraz tutaj się wymądrzał, zostawię to jemu. Natomiast wracając do tych pilarek. Obydwa modele są wycofywane. M S trzysta sześćdziesiąt dwa na M-Troniku, no i co dziwne, bo nowość, w sumie nowość, która okazała się całkiem udaną nowością, czyli M S czterysta C M też jest wycofywany. Oby dwie te pilarki będą zastąpione właśnie nowym modelem M S czterysta kropka jeden. Więc dlaczego je omawiam? Ponieważ z racji tego, że te pilarki mają być zastąpione nowym modelem, to jest dużo promocji na te, na te sprzęty w tej chwili. Szczególnie w sklepach internetowych, które mają duże obroty, przez to mają większe rabaty, nabrały duże zapasy sprzętu i w tej chwili do, do, pod koniec roku były bardzo ładne promocje i nadal są ładne promocje, stąd miałem pojedyncze takie pytania, ale też na pewno jeśli chodzi o miłośników Stihla, o, bo zapomniałem, widzicie, jestem tak zmęczony, że <laughs> muszę sobie myśli zebrać. Jeśli chodzi o szczególnie miłośników Stihla, bo wiadomo, że jak ktoś na przykład jest miłośnikiem Husqvarny albo ktoś jest miłośnikiem Echo lub Shindive'a, no to nie będzie się zastanawiał nad Stihlem. No chyba że sobie będzie chciał zmienić e, albo wzbogacić, że tak powiem, swój arsenał w garażu.
Natomiast jeśli chodzi o miłośników Stihla, którzy nie posiadają tych modeli, no to pojawiają się pytania, szczególnie o trzysta sześćdziesiąt dwa. czterysetki ludzie się boją trochę jako nowości, przynajmniej amatorzy, którzy mają ochotę sobie kupić taki profesjonalny sprzęt i okazuje się, że niepotrzebnie. Maszyna bardzo ciekawa, o której jest bardzo mało informacji, w sensie takim, że mało kto pokazywał na polskim YouTubie. Właściwie na polskim YouTubie jest tylko jeden film. Jest to film u Dariusza I D, kiedy odwiedzał, yy, odwiedzał yy, właściciela zakładu usług leśnych miłośnika pilarek Stihl. To tam była pokazana, ale tak, żeby jakiś yy, amator albo po prostu użytkownik prywatny więcej omówił tą maszynę, to nie ma. I krążyło parę też, krążyło parę mitów na temat czterysetki, że choroby wieku dziecięcego i tak dalej, więc postanowiłem zasięgnąć języka, ale dobra, bo się znowuż kurde rozgadam. E, nie o tym chciałem mówić, więc <clears throat> dzisiaj odcinek nie będzie oparty na moich doświadczeniach, ponieważ ja bardzo mało, w tej chwili wcale nie pracuję pilarkami i nie miałem okazji podczas pracy trzymać żadnej z tych maszyn, ale zasięgnąłem języka właśnie serwisantów, a szczególnie jednego serwisanta, zaraz pozdrawiam serdecznie, zaraz powiem więcej, z naszej społeczności na temat tych maszyn. Jak się spisują, czy często trafiają na serwis i tak dalej. I co się dowiedziałem? Że według naszego człowieka, pozdrawiam Cię Patryk, według naszego człowieka M S trzysta sześćdziesiąt dwa na M-Troniku, nie tylko na M-Troniku, ale między innymi na M-Troniku, jest jednym z najbardziej udanych i dopracowanych modeli Stihla, bo fakt faktem ten model już jest dość długo. Jest to kontynuacja poprzednich modeli, chociażby trzysta sześćdziesiąt jeden. I e, jest to bardzo trwała i bardzo mała awaryjna pilarka. <clears throat> Więc e, jeżeli naprawdę dobry serwisant, nie tam kurde taki magik jak ci, których ostatnio rozpracowywaliśmy, naprawdę dobry serwisant, jeżeli mówi, że rzadko trafiają na serwis e, i de facto no, te, te co trafiają są strasznie zmaltretowane e, i że jest to naprawdę solidna maszyna i ja nie mam powodów nie wierzyć. <clears throat> Więc jeśli ktoś się zastanawia nad zakupem tej pilarki, e, nie wie czy warto, no to właśnie mamy początek nowego roku i od, od listopada już trwają niezłe promocje. Przeglądałem jeszcze wczoraj, żeby się upewnić. W tej chwili też jest sporo promocji jeszcze na, na różnych sklepach, więc jeśli ktoś miał dylemat i się zastanawiał, czy warto, to mówię, że tak, jest to model sprawdzony.
Podobno nawet wytrzymują dłużej niż na gaźniku, na M-Troniku, dlatego że e, jeśli na zwykłym gaźniku ktoś nie potrafi nieumiejętnie sobie sam podłubie, pogrzebie, no to statystycznie skraca żywotność tej maszyny. <clears throat> A M-Troniki jak na razie mają przewagę nad Autotune i się tak nie pierdolą, mówiąc kolokwialnie. Natomiast jeśli chodzi o czterysta C M, czyli pilarkę z magnezowym, z magnezowym tłokiem, nowość, o której naprawdę mało wiemy, no to cóż, chciałbym Wam przedstawić. No chodź do tatusia, nie wstydź się, chodź, chodź, nie wstydź się. Tu chodź, maleńki, chodź, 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 tu, tak. <laughs> Tak, przedstawiam Wam, o Jezu, o, czterysta C M. Wziąłem sobie w połowie grudnia na raty, bo nie wiem, czy wiecie, bo nieraz chyba to na kanale powtarzałem, ale mam słabość do pilarek wycofywanych z rynku. Yy, koledzy się ze mnie śmieją, bo w sensie takim się śmieją, że yy, robiłem dość spory wywiad przed zakupem. Nie mówiłem, że chcę kupić i wypytywałem się o czterysta, o trzysta sześćdziesiąt dwa, no i tydzień później pojawiła się u mnie. Chodź, maleńki. I teraz tak. Wziąłem tą pilarkę ze względu na dobre raty, ponieważ zwyczajnie uznałem, że kanał, mimo że zarabia jakieś tam groszaki, ale będzie w stanie tą ratę mi opłacać, ponieważ płacę trochę poniżej stówy miesięcznie. Dwa, pilarka ma zostać wycofana, a jak powiedziałem, mam słabość do wycofywanych pilarek i chciałbym ją skonfrontować z modelem czterysta kropka jeden, który ma zastąpić tą pilarkę. Jeszcze tym bardziej, że jeden z zagranicznych kanałów, Machinery Nat, Machinery Nation, coś takiego. Ja mam problem z wymawianiem angielskich słówek. Zrobił już promocyjny film nowego modelu, gdzie nowy Stihl objechał starego czterysta C M niemiłosiernie. No i nie, to jest nierealne, bo fizyki nie oszukasz, czyli nowy model ma o zero przecinek jeden konia mniej i ma mniejszą pojemność. Więc jeśli nawet w jakiś sposób ma lepszą charakterystykę pracy, to powinny być cięcia porównywalne, ale yy, ponieważ nie dzieli tych pilarek czterdzieści lat różnicy, no to w tym momencie, jeżeli ten ma większą pojemność od tego, co ma go zastąpić i trochę większą moc i dysponuje wyższym zakresem obrotów, to nie ma takiej opcji, żeby ten nowy go objechał. Więc yy, jeśli w końcu mi się uda wyjść w teren, maszynkę dotrzemy, a mój przyjaciel będzie miał nową czterysta, czterysta kropka jeden, jak już wejdzie na rynek i też ją dotrze, to zrobimy porównanie na tej samej prowadnicy i na tym samym zestawie tnącym i zobaczymy, jak to wygląda w praktyce. <clears throat> Natomiast, znowuż zboczyłem z tematu, no ale to są skutki uboczne mojego zmęczenia. Wypytywałem się o tą pilarkę i mimo, że to jest nowość, to okazuje się, że te pilarki bardzo rzadko trafiają na serwis. Jest to całkiem udana maszyna. I jeszcze w ogóle taka ciekawostka. W momencie, kiedy ja już posiadałem tą pilarkę, kupiłem dosłownie w zeszłym tygodniu właśnie do Patryka na serwis trafił Stihl czterysta C M, któremu, i stale zapominam, a, któremu padła jednostka sterująca. I to jest akurat mało istotne, ponieważ każda maszyna ma prawo nawalić, to nie jest typowa awaria, tylko chodzi o pewną, pewną ciekawostkę. Otóż w tym konkretnym modelu, który trafił na serwis, padła jednostka sterująca na samym początku, jak była pilarka nowa. I w tej chwili padła po raz drugi po iluś tam, po jakimś czasie eksploatacji, nie wiem po ilu latach dokładnie, i ta maszyna trafiła na serwis i po prostu miał, no bo się podłącza pod komputer maszynę, miał okazję szczytać dane. I chodzi o to, że od ostatniej usterki, czyli od y, momentu, kiedy po raz pierwszy padła jednostka sterująca, do teraz ta pilarka e, nie widziała serwisu. To znaczy właściciel pilarki dbał o nią sam. Sam wymieniał kółka pływające, sam wymieniał sprzęgło, sam we własnym zakresie prowadził, można powiedzieć, serwis tej maszyny, czy tam przeglądy. I kiedy ta maszyna po raz drugi trafiła na serwis z padniętym, z padniętą jednostką sterującą, to miała za sobą tysiąc siedemset pięćdziesiąt godzin pracy. I przez te tysiąc siedemset pięćdziesiąt godzin pracy nie widziała serwisu. To znaczy nie była na przegląd dostarczana do serwisu. Właściciel sam sobie serwisował maszynę. I z tego, co od Patryka wiem, to tłok i cylinder nadal igła. Więc jak widać, maszyna się sprawdza. Jedyne co wiem, to że podobno te z magnezowym tłokiem wymagają trochę więcej uwagi podczas docierania. To jest raz. Aha, i kolejna informacja, o której ja... A niech sobie tutaj postoi.
o której ja nie wiedziałem, a która jest w instrukcji. Ale tak, ponieważ wiem, że rasowi Polacy brzydzą się zaglądaniem do instrukcji obsługi, to tak samo jak Patryk mi zwrócił na to uwagę, tak samo ja Wam, jeśli ktoś z Was się zastanawia, bo ja Was nie namawiam, nie, nie o to chodzi, żebym Was teraz namawiał na Stihla, po prostu wiem, że są, tak, są miłośnicy japońskich pilarek, tak, są miłośnicy Husqvarny, tak, są miłośnicy Stihla i zastanawiają się czasami, czy warto kupić trzysta sześćdziesiąt dwa czy czterysta. Więc dzielę się z Wami informacjami, które sam uzyskałem z autoryzowanego serwisu Stihla. I e, po dziesięciu godzinach, zwłaszcza to szczególnie ważne, jak kupujecie przez internet, bo jak y, kupujecie w salonie, to zostaniecie o tym poinformowani. Po dziesięciu godzinach pracy trzeba wrócić do serwisu, żeby dokręcić cylinder. E, ta informacja powinna być w instrukcji obsługi, ale mówię, ponieważ wiem, że rasowy Polak brzydzi się instrukcją obsługi, jak już to tam tylko szybko przeleci, więc yy, tak jak Patryk mi na to zwrócił uwagę, żebym nie zapomniał, tak samo ja Wam przypominam, jak sobie kupicie nowego Stihla od dwieście sześćdziesiąt jeden w górę, to się tyczy wszystkich profesjonalnych modeli, dociągamy po dziesięciu godzinach cylinder w serwisie. <clears throat> E, I e, po dziesięciu godzinach pracy. I teraz coś jeszcze chciałem Wam powiedzieć i mi teraz uciekło. Eee... Aha. Dobra, przypomniałem sobie. E, to nie jest akurat reklama sklepu, ale ten sklep i tak wszyscy znają. <clears throat> Bo ja kupiłem sobie na raty w Studio Narzędzi. E, Studio Narzędzi jest takim dużym internetowym dystrybutorem. E, sprzedaje ogromne ilości, przez to może potem oferować też większe rabaty na maszyny i sprzedawać je w lepszych cenach. Natomiast, więc tym samym akurat mieli raty w banku, w którym mam zdolność kredytową i nisko oprocentowane, więc mogą sobie pozwolić na tą maszynę. Natomiast nie to jest istotne. Normalnie, normalnie te pilarki y, są sprzedawane ze zwykłymi prowadnicami. Y, cholera, i widzicie? Skleroza, zapomniałem. Dlatego nie kręcę ostatnio odcinków, bo jestem tak zmęczony, nie mam możliwości i się stale zapominam. Zaraz coś przyniosę. Dobra. Ach, jeszcze nie poskładałem. Bo to jest akurat dość, dla niektórych może być dość istotna informacja. Przy czym mówię, to nie jest reklama, bo są też inne sklepy internetowe, które w podobnych cenach, a nawet czasami tam dwadzieścia złotych taniej sprzedają ten model od Studio Narzędzi, ale Po zakupie, jak pochwaliłem się w naszej społeczności zdjęciami, <clears throat> to właśnie Patryk zwrócił mi uwagę na prowadnicę, że normalnie te modele są sprzedawane ze zwykłą prowadnicą Stihla, a nie z Rollomatic E S. I pytał się, czy dopłacałem za tą prowadnicę. I postanowiłem podrążyć temat, bo mówię, gdybym chciał Wam przekazać, że są w takich zestawach sprzedawane, a potem by się okazało, że to ktoś, nie wiem, strzelił pomyłkę, albo po prostu to tam przypadek losowy, bo też się zdarza, to żeby nie było wtopy. Więc, aha, bo faktycznie wziąłem bogatszy zestaw, bo ta pilarka jest sprzedawana z prowadnicą czterdzieści centymetrów i pięćdziesiąt centymetrów. Ja wziąłem pięćdziesiątkę, przez to dwieście złotych zestaw był droższy, ale był dość bogaty, bo był dołączony łańcuch Hexa, pilnik Hexa, oprócz siekierki, tam paru bajerów, był jeszcze właśnie kask Stihla, który tu jest. I jak mi Patryk zwrócił uwagę na to, że normalnie te pilarki na półkach w salonach stoją ze zwykłymi prowadnicami, to postanowiłem zadzwonić i to wyjaśnić. No i faktycznie pan ze sklepu się trochę zdziwił i postanowił też to wyjaśnić. W ogóle na zdjęciach, na studiu narzędzi, na zdjęciach są zwykłe prowadnice, tak? Na zdjęciach poglądowych. Postanowił to wyjaśnić, sprawdzić, czy ktoś się na magazynie nie pomylił, czy, czy to takie zestawy dostali i okazuje się, że tak. Cała partia czteryset, która przyszła do studia narzędzi, ale nie ta z czterdziestkami, tylko partia ta, co przyszła z pięćdziesiątkami i łańcuchem Hexa, przyszła właśnie na prowadnicach, znaczy te prowadnice były oddzielnie spakowane, nie w pudełku, tylko o, oddzielnie były, ale całą partię mają właśnie z rolomatikami. Jest to sprawa istotna, bo ta prowadnica jest dwieście złotych droższa od zwykłej prowadnicy Stihla. No i podobno dużo lepsza, bo ja nie wiem, mówię, nie jestem zawodowcem, ale z tego, co chłopaki mi mówią, to te prowadnice są nie, nie do zajechania podobno. E, więc, y, więc mam potwierdzenie, że cała partia z tymi prowadnicami, aczkolwiek żeby nie było wtopy, to jeżeli ktoś z Was będzie chciał zakupić z pięćdziesiątką czterysetkę ze studia narzędzi, to niech zadzwoni się upewnić, czy nadal są z tymi prowadnicami. E, ale podejrzewam, że są, bo po moim telefonie stwierdzili, no powie-, podziękowali przede wszystkim za informację, bo sami nie wiedzieli. <laughs> No wiecie, jak sklep przerzuca jakieś ogromne ilości towaru, to czasami nie zwróci, nie zwrócą uwagi, że jakaś partia towaru się wyróżnia.
E, I że ceny raczej nie zmienią, chociaż zdaję sobie sprawę, że różnica jest dwieście złotych między prowadnicami, ale zmienili trochę skład e, zestawu, czyli zamiast e, siekierka jest nadal, pilnik nadal, ale zamiast kasku jest jakaś tam chyba latarka czołowa. E, coś, coś w ten deseń. E, no ale podejrzewam, że większość z tych, co będą chcieli sobie kupić czterysta, to albo ma już swój kask, albo go nie potrzebuje. Więc to chyba nie będzie problem. Więc na koniec tylko to wam chciałem powiedzieć, że <clears throat> jeśli ktoś się zastanawia nad czterysetką i zależy mu na... Znaczy chciałby od razu pilarkę z fajną prowadnicą, to w studiu narzędzi zestawy z pięćdziesiątką są tak wyposażone, ale dla pewności zadzwońcie przed zakupem, czy nadal te zestawy są właśnie z Rolomatikiem E S. No to tyle. I nie ma się podobno czego bać, bo maszyny bardzo rzadko trafiają na serwis. I tak jak mówię, ostatnia sztuka, którą Patryk miał okazję robić, miała tysiąc siedemset pięćdziesiąt godzin przepracowane za sobą. E, tylko przy docieraniu trzeba trochę bardziej zadbać o tą maszynę niż o inne, tak? E, takie przynajmniej mam informacje od zawodowców. Dobra, bo ja znowu zacznę ględzić, rzędzić, ja przepraszam Was, ale wiecie, ostatnio prawie nie sypiam. Więc, a żeby już tutaj się skończyło, no, żebyście już nie narzekali, że kurde, że pilarz żadnych odcinków z pilarkami nie kręci i tak dalej, i tak dalej, to skoro nie mogę wyjść w teren, to chociaż chciałem Was poinformować, że jak ktoś się zastanawia, to nie musi się bać, może kupować. Trzymajcie się i hej.